Europa się budzi. Tego nie zobaczycie w telewizji. Przez cały kontynent przelewają się protesty rdzennych mieszkańców Europy, mających dość katastrofalnej polityki neoliberalnych rządów. Odwiedzający Polskę biali turyści nie mogą uwierzyć, że nasze ulice są tak czyste i spokojne, a w Niemczech piosenka Przyjezdni won staje się tym bardziej popularna po ostatnim ataku na policjanta. Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami i suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce. Dzisiejsze wydanie poświęcimy jednemu, za to niezwykle ważnemu tematowi, który od lat powoduje u mnie niemały dysonans. Ja po prostu tego, mili państwo, nie mogę zrozumieć. Jak to jest, że wydawane w tym temacie decyzje niemal wszystkich rządów państw europejskich są tak nieracjonalne, są tak nielogiczne, wręcz absurdalne? Z kim bym przez dłuższy czas nie rozmawiał, a przecież poznałem tysiące osób z bardzo różnych kręgów. Wszyscy jak jeden mąż są przekonani, że młodych mężczyzn z obcego, kompletnie obcego nam kręgu kulturowego, którzy często chcą się jedynie lenić za nasze pieniądze, nie warto wpuszczać. Zresztą posłuchajcie nagrania jednego z nich, który uznał, że, tu cytat, Francuzi pracują na mnie, są moimi niewolnikami.
Pour qu'on me paye. Et je demande à tous les Français de bosser encore plus. Bosser plus parce que plus vous bossez, plus vous payez les impôts. Bosse. Vous bossez, vous vous levez tous les matins à 6 heures pour aller bosser. Pendant que moi je dors, je me lève à midi. Et à la fin du mois, je touche le RSA de 600 euros. Et j'ai tous les mois. Et j'ai 300 euros de la mission locale qui me paye tous les mois. Ça fait 900 euros. Mon loyer coûte 500 euros. J'ai des APL de 350 euros. Donc, en gros, je paye le loyer à 150 euros. Et la fin du mois, j'arrive à économiser 600 euros.
Przybysze ci są z tak odległej od nas kultury, że wydaje się to być wręcz inny świat. W Somalii czy Erytrei normą na przykład jest, że gdy dziecko sąsiada ukradnie owoc z rosnącego w twoim sadzie drzewa, możesz obciąć mu rękę maczetą. W Afganistanie z kolei wciąż kamieniuje się ludzi jak w czasach biblijnych. Dla niewtajemniczonych wyjaśnię, że jest to kara stosowana na przykład za cudzołóstwo, polegająca na tym, że skazanego czy skazaną otacza się ludźmi, którzy następnie rzucają w tą osobę kamieniami tak długo, aż ta wyzionie ducha. Jeśli natomiast chodzi o napaści na tle seksualnym, to tu bardzo często sprawcy nie podlegają karze. To znaczy, jeśli ktoś napadnie i wykorzysta twoją żonę, siostrę albo matkę, tylko dlatego, że miała czelność wyjść z domu bez obstawy, to jest tylko i wyłącznie jej wina, a nie napastnika. Nasze normy społeczne i zwyczaje różnią się tak bardzo, jakbyśmy pochodzili z dwóch różnych planet, a odległość nas dzielącą można mierzyć wręcz latami świetlnymi. Do końca stulecia populacja Afryki zwiększy się z obecnych 1,5 miliarda do 5 miliardów ludzi. 30% Afrykańczyków deklaruje, że chce wyjechać i przenieść się do Europy. Oznacza to, że nasz kontynent będzie wkrótce bardziej liczebny od Chin czy Indii, ale rdzenna ludność Europy będzie stanowiła na nim mniejszość. Kiedy do Warszawy przyjeżdżają młodzi Niemcy, są w szoku.
Internet podbijają nagrania, w których odwiedzający nas zachodni turyści nie mogą uwierzyć, że w Polsce jest tak nowocześnie, czysto, bezpiecznie i monokulturowo. Obecnie w całych Niemczech hitem staje się cover piosenki Gigi D'Agostino z refrenem Przyjezdni won. Ewidentnie wieje wiatr zmian. Nowo wybrany rząd Holandii sprzeciwia się polityce Unii Europejskiej. Chce likwidacji podatku od CO2, zdjęcia obciążeń z rolników i wyjścia z paktu migracyjnego. Dlaczego pakt migracyjny tak boli Holendrów? Sami zobaczcie.
Wniosek: holenderska populacja już stanowi mniej niż połowę w większości naszych miast.
The Dutch population is already outnumbered in the majority of our cities.
Ale idźmy dalej.
But let's look onward.
Londyn, 54% imigrantów.
London, 54% migrants.
Znowu wniosek.
Again, conclusion, native population outnumbered.
Rdzenna populacja w mniejszości. Bruksela.
Brussels, color me shocked, 70% majority in its own country.
Szok i niedowierzanie. 70% imigrantów. Hańba narodowa Holandii i papież klimatu Frans Timmermans powiedział już w 15 roku, że różnorodność jest przeznaczeniem ludzkości i że Europa będzie różnorodna.
Dutch national disgrace and Dr. Climate Pope Frans Timmermans already stated in 2015 that diversity is humanity's destiny and that Europe will be diverse.
Oczywiście już teraz chyba wszyscy wiemy, co się kryje pod tym hasłem.
And of course, by now, I think we all know what they mean with the word diversity.
Oznacza mniej białych ludzi, mniej was. Wyobraźmy sobie analogiczną sytuację w kraju azjatyckim lub afrykańskim.
It means less white people, less of you.
Wyobraźmy sobie, że przywódcy takiego kraju celebrują fakt, że ich naród wkrótce przestanie być większością we własnym kraju.
Imagine this in an Asian or an African country. Imagine their leaders rejoicing in the fact that their people will soon no longer be a majority in their own country.
Coś niedorzecznego, nie do pomyślenia. Więc co jest nie tak z naszymi przywódcami?
Absolutely unthinkable.
I trudno się Holendrom dziwić. Gorycz zaczyna się również wylewać z innych zachodnioeuropejskich nacji. Włoscy patrioci wyszli na ulicę Werony, domagając się działania od swojej premier. Skandują: albo wy coś z tym zrobicie, albo my się nimi zajmiemy. Co ich tak złości? W 2023 do Włoch przybyło łącznie 155 754 nielegalnych migrantów, prawie 50% więcej niż w 2022. Pozostawieni samym sobie zamieniają włoskie ulice w afrykańskie slumsy. Takie sceny jak z nagrania dzieją się tam teraz codziennie. Tu widzimy Anglików maszerujących w proteście przeciwko katastrofalnej polityce ich rządu. Skąd te oburzenie wśród rodowitych Brytyjczyków? Ponieważ naiwni stali się gośćmi w swoim własnym domu. Wystarczy zresztą spojrzeć na brytyjskie szkoły, jak na tą w Manchesterze. A oto jak wygląda Paryż, przyzdobiony niezliczonymi namiotami ludzi obozujących na ulicach. Czy można się tam czuć bezpiecznie? Turysta z Maroko, spacerując francuską uliczką, dochodzi do wniosku, że to wygląda jak na afrykańskim bazarze i ciężko jest z nim polemizować. Kiedy Francja zamieniła się w Algierię? W Niemczech muzułmańscy przybysze domagają się wprowadzenia kalifatu.
I wprowadzenia w Republice Federalnej prawa szariatu. Pozwólcie mi to zrozumieć, bo naprawdę nie potrafię. Dlaczego muzułmanie w poszukiwaniu lepszego życia uciekają z państw muzułmańskich do państw chrześcijańskich, a kiedy już tam dotrą, chcą wprowadzić islam, zamieniając Paryż, Londyn czy Berlin w to, co mieli u siebie. Przecież od tego właśnie uciekają. To zaraz wprowadzi zacofanie, nieszczęście i biedę i u nas będzie się żyło tak samo okropnie jak i tam. Europejczycy myśleli chyba, że założą kapcie, otworzą 40-letnie Bordeaux i będą przyglądać się, jak tania siła robocza spoza Europy będzie na nich pracowała. Ale bardzo się pomylili, bo ci ludzie często nie mają żadnego wykształcenia, nic nie potrafią, ale co najgorsze, nie przejawiają żadnej, ale to żadnej chęci do podjęcia jakiejkolwiek pracy. Spójrzmy na taką Wielką Brytanię. Według jednego z niedawno opublikowanych na Wyspach raportów aż 44% muzułmanów nie pracuje. Po latach nagle okazało się, że wpuszczani masowo przybysze nie spowodowali oczekiwanego wzrostu gospodarczego. A wręcz przeciwnie, stali się jedynie obciążeniem dla budżetu, drenując środki z pomocy społecznej. Kto by przypuszczał? Nic dziwnego, że we Francji coraz więcej głosów zdobywa nacjonalistka Marine Le Pen. W Niemczech rząd również coraz bardziej zaczyna wsłuchiwać się w głos ludu. Z najnowszych sondaży wynika, że 54% Niemców obawia się, że staną się mniejszością w swoim własnym kraju. 65% uważa, że w stosunku do białych stosowany jest w Niemczech rasizm. Zabawne, jak się role odwróciły. Jedynie 29% Niemców uważa, że przybysze się dobrze zintegrowali ze społeczeństwem, a aż 58% uważa, że się nie zasymilowali. I wreszcie 52% sądzi, że Republika Federalna nie powinna więcej nikogo przyjmować, że mają już dość. YouTube na pewno postara się, żeby ten materiał nie poniósł się zbyt szeroko. Dlatego mam do Was ogromną prośbę. Zróbmy tym wielkim koncernom medialnym na złość i porozsyłajmy film dalej. Wyślij go teraz do mamy, brata czy kogo tam chcesz. Za chwilę dokończysz materiał od 8 minuty 30 sekundy, bo tu się właśnie zatrzymaliśmy. Kontynuując jednak wątek, odnoszę wrażenie, że może już być trochę za późno. Zanim niezadowolenie społeczne na Zachodzie zostanie przekute w większe poparcie dla partii antymigracyjnych, a następnie zanim te wprowadzą nową politykę w tym zakresie, może minąć kolejnych kilka lat. W tym czasie goście, których zaprosili do siebie do domu, mogą stwierdzić, że to już nie jest ich dom i zaczną wprowadzać swoje własne porządki. Wyobraźcie sobie, że taki dom przepisali wam rodzice, jest u was od pokoleń, a teraz stanowić o nim będą ludzie z drugiego końca świata. Jak państwo może w ogóle uważać to za normalne zachowanie i dawać temu przyzwolenie? Ba, wręcz otwarcie to wspierać, a każdy, kto ośmieli się nazywać rzeczy po imieniu, jest obejmowany sankcjami, pałowany, Albo piętnowany jako ksenofob. Dlaczego Polacy w ogóle mają płacić tak wysoką cenę? Bo utrata poczucia bezpieczeństwa na ulicach, na których jeszcze możemy się czuć w miarę swobodnie, to jest według mnie bardzo wysoka cena. Dlaczego mamy ją płacić za nieudolność Francuzów czy Włochów w pilnowaniu swoich granic? My swoich granic jakoś potrafimy przypilnować, a też ją szturmują setki, a nawet tysiące obcych. Poza tym jako jedyne chyba duże państwo w Europie możemy jeździć na Bliski Wschód czy do Afryki z podniesionym czołem jako Polacy, ponieważ nigdy nie skolonizowaliśmy żadnego narodu. W czasie, kiedy europejski kolonializm trwał w najlepsze, sami byliśmy kolonizowani przez Niemców, Austro-Węgrów i Rosjan. Nigdy nie prowadziliśmy niewoli i wyzysku słabiej rozwiniętych ludów, jak robili to Francuzi, Brytyjczycy, Belgowie, Holendrzy, Włosi, Niemcy, Hiszpanie, Portugalczycy. Nie mamy na rękach ich krwi. Nasza ułańska, rycerska tradycja naprawdę odróżnia nas od pozostałych elit europejskich, które za pieniądze były w stanie zrobić wszystko. Niech oni teraz przyjmują do siebie wnuków swoich ofiar i płacą im socjal za spanie do południa, bo to oni mają wobec nich dług do spłacenia. Nie my! I pragnę przypomnieć, że nasza Rzeczpospolita, jak sama nazwa wskazuje, była tolerancyjna, wielonarodowa już w XVI-XVII wieku. W czasach, kiedy oni palili tam ludzi na stosach. Tacy wtedy byli tolerancyjni. A dziś próbują uczyć nas tolerancji, hipokryci jedni. Jak cię Niemiec poucza odnośnie praworządności czy tolerancji, to poproś go, żeby przejrzał swój album rodzinny albo zapytał dziadków, co oni wtedy robili i czy uważali Polaków na przykład za równych sobie. W kwestii prawa i praworządności akurat to Polacy mogą się pochwalić pierwszą w Europie konstytucją z 1791 roku. Była to po amerykańskiej druga konstytucja na świecie. I uwaga, Amerykanie wyprzedzili nas tylko o 4 lata. Także w czasach, kiedy Holendrzy czy Francuzi handlowali Afrykańczykami na bazarach, u nas obowiązywała już konstytucja 3 maja, która silnie ograniczała na przykład niesprawiedliwy podział klasowy feudalizmu. Nigdy nie uznają nas za równych sobie, dopóki nie zapłacą nam za wyrządzone nam krzywdy. Co ciekawe, powiedział mi to Niemiec, który od lat mieszka w Polsce, uważa się za Polaka, posługuje się piękną polszczyzną i mówi, że nienawidzi Niemców dlatego właśnie, że na innych patrzą z góry. Spośród wszystkich narodów w stosunku do liczby mieszkańców danego kraju, to właśnie Polaków zginęło w trakcie wojny najwięcej. Nasz kraj został też najbardziej zniszczony, a dostaliśmy najmniej, bo całe nic. Ci, co ją wywołali i przegrali, niech płacą. Takie są zasady od zarania dziejów. Mi nie zależy na tym, żeby w Niemczech czy Francji było na ulicach bezpiecznie. Mogą sobie tam nawpuszczać kogo chcą i w ilościach jakie chcą. Mogą sobie nawet tam wprowadzać prawo szariatu. Nic mi do tego. Niech tylko nam nie mówią, co mamy robić. A teraz kilka słów od naszego patrona, dzięki któremu mogę rozwijać kanał i dzięki któremu mogę docierać do Was z informacjami, które są rzadko poruszane w mainstreamowych mediach. Przez ostatnie 3 miesiące cena złota wzrosła aż o 15%. Jaka jest tego przyczyna?
Zwiększone zapotrzebowanie, zwiększony popyt na Dalekim Wschodzie. Duże zakupy wśród chińskich klientów instytucjonalnych, w tym przez chiński bank centralny, wywindowały kurs złota do niewidzianego przedtem poziomu blisko 10 tysięcy złotych za uncję. Dlaczego złoto drożeje, jest jednak dla mnie drugorzędną kwestią. Dla mnie liczy się to, że jego cena wzrasta, a wraz z nią wzrasta mój zysk. Od wielu miesięcy systematycznie kupuję złoto z poziomu smartfona. Po kawałku, w dobrej cenie, kupuję jednouncjowe sztabki na goldsaver.pl. Suwakiem mogę regulować kwotę, która mi odpowiada. Na bieżąco widzę, ile dokładnie mam już złota, a jak uzbieram całą sztabkę, to Goldsaver przysyła mi ją do domu. Czy z rozpoczęciem oszczędzania warto zwlekać, aż cena złota znowu trochę spadnie? Według mnie nie, bo ciężko jest upolować dołek. Długoterminowo cena cały czas wzrasta, co widać na tym wykresie. Trend jest ewidentnie wyraźny i raczej nie ma co się spodziewać, że złoto znowu zleci do poziomów 6 czy 7 tysięcy złotych za uncję. Czekanie kilku miesięcy, kiedy cena złota znowu może kosztować o 10% więcej, wydaje się być mało odpowiedzialną strategią. Zdecydowanie najbezpieczniej jest uśredniać cenę zakupu i co tydzień kupować po trochu za określoną kwotę. Robię tak od dłuższego czasu i u mnie się to sprawdza, a dodatkowo ustawiłem sobie zlecenie stałe, więc nawet nie muszę o tym pamiętać. Zaraz minie rok, odkąd kupuję złoto na goldsaver.pl i jeśli Ty też chcesz spróbować, to z kodem dla moich widzów dostaniesz rabat 100 zł na pierwszą sztabkę. Wystarczy, że wpiszesz dla pieniędzy w polu, w którym wpisuje się kod. Na koniec mam dla Was coś, co daje nadzieję na przyszłość. Przekaz od Józefa Marszałka Piłsudskiego sprzed 100 lat, który dziś wydaje się wciąż tak aktualny. Oni wtedy walczyli z faszyzmem i z bolszewicką nawałnicą. Wyzwania, przed którymi my dziś stajemy, również są groźne, ale no umówmy się, są do rozwiązania. Naprawdę to nie jest takie trudne.
Polska jest nieśmiertelna. Do was się zwracam, bracia moi ukochani. Poprzez linię okopów, poprzez kraj naszych wrogów. Do was podąża mój głos, przynosząc wam niezłomną wiarę w nasze siły, wiarę w niewzruszalność naszych świętych praw do polskiej ziemi, wiarę w ostateczne zwycięstwo. Nie zginie Polska, nie zginie, lecz żyć będzie po wieki wieków w potędze i chwale dla was, dla nas i dla całej ludzkości.